Cześć, jestem Hania. Za chwilę przybliżę Wam temat danych osobowych w organizacji pozarządowej. Jesteśmy wiceprezesem stowarzyszenia. Właśnie otrzymaliśmy e-mail. W e-mailu pani Zofia informuje, że ma do oddania prawie nieużywany wózek inwalidzki. Warunkiem jest tylko osobisty odbiór wózka spod adresu wskazanego przez panią Zofię. Chwilę później dzwoni do nas Michał. Michał jest uczniem ostatniej klasy liceum. Zna się na projektowaniu graficznym i chciałby nieodpłatnie jako wolontariusz przygotować dla naszej organizacji kilka plakatów. Numer Michała zapisujemy sobie w telefonie, a dodatkowo wraz z imieniem i nazwiskiem Michała wysyłamy go e-mailem do koordynatora wolontariatu w naszej organizacji. Tego samego dnia przychodzi do nas płyta C D z Urzędu Skarbowego. Jako że nasze stowarzyszenie ma status organizacji pożytku publicznego, Urząd Skarbowy przesyła nam informacje o części osób, które przekazały jeden procent podatku. Informacje te zawierają imiona i nazwiska, adresy i kwoty podatku. W części rubryk wpisane są też cele szczegółowe, imiona i nazwiska osób, którym nasza organizacja pomaga. Wreszcie na Messengerze pisze do nas Małgorzata z pytaniem o godzinę rozpoczęcia organizowanego przez nas w przyszłym tygodniu warsztatu z rękodzieła. Małgorzata już wcześniej zapisała się na warsztat, zrobiła to z wykorzystaniem przygotowanego przez nas formularza Google. Nie zanotowała sobie jednak godziny, a teraz nie potrafi jej znaleźć. Przykłady można mnożyć. Tu się jednak zatrzymajmy i powiedzmy sobie od razu: tak, organizacje pozarządowe przetwarzają dane osobowe. Tak, każda organizacja takie dane przetwarza. Różnić się może wyłącznie ewentualna skala tego przetwarzania. Musimy więc zadbać o to, aby przetwarzanie to odbyło się zgodnie z prawem. Początkowo sprawa może wydawać się nam nieco skomplikowana, ale jeśli zrozumiemy kilka podstawowych zasad, będziemy w stanie wiedzieć, jak powinniśmy postępować. Dane osobowe. Czym w ogóle są dane osobowe? Dane osobowe to wszelkie informacje, które pozwalają zidentyfikować osobę fizyczną. Bardzo często już samo imię i nazwisko pozwala nam określić, z kim mamy do czynienia, więc nawet takie najprostsze informacje stanowią dane osobowe.
Może to być też sam adres e-mail, inny identyfikator internetowy czy kilka szczególnych czynników określających fizyczną, fizjologiczną, genetyczną, psychiczną, ekonomiczną, kulturową lub społeczną tożsamość osoby fizycznej. Jak widać więc w podanych wcześniej przykładach, jak najbardziej mamy do czynienia z danymi osobowymi. Jakie to będą dane? Po pierwsze, dane związane z e-mailem pani Zofii. Jej imię i nazwisko, adres e-mail oraz adres zamieszkania. Po drugie, dane Michała, który chciałby zostać naszym wolontariuszem, jego imię i nazwisko, numer telefonu i wiek. W przykładzie tym pojawia się też postać koordynatora wolontariatu. Z pewnością mamy więc też ponownie imię i nazwisko, numer telefonu i adres e-mail. Cały zestaw danych związany jest z płytą C D. Mamy tam imiona i nazwiska, adresy, kwoty jednego procenta podatku, z których też kwot pośrednio możemy wnioskować o stanie materialnym osób, które nas wspierają. Przy tej okazji pojawiają się też osoby, które wspieramy, ich imiona i nazwiska. Należy więc założyć, że mamy dane tych osób, w tym jeśli organizacja ma na przykład profil organizacji pomagającej osobom z niepełnosprawnościami, dane o stanie zdrowia. Wreszcie mamy imię i nazwisko i kilka innych danych Małgorzaty, osoby, która zapisała się na organizowane przez nas warsztaty. Wszystkie te dane przetwarzamy. Przetwarzanie danych osobowych. Przetwarzanie oznacza operację lub zestaw operacji wykonywanych na danych osobowych lub zestawach danych osobowych w sposób zautomatyzowany lub niezautomatyzowany. Mówimy tu o takich operacjach jak zbieranie, utrwalanie, organizowanie, porządkowanie, przechowywanie, adaptowanie lub modyfikowanie, pobieranie, przeglądanie, wykorzystywanie, ujawnianie poprzez przesyłanie, rozpowszechnianie lub innego rodzaju udostępnianie, dopasowywanie lub łączenie, ograniczanie, usuwanie lub niszczenie danych osobowych. Uff, w skrócie. Każdy kontakt z danymi osobowymi, czy nawet brak kontaktu, jeśli za taki uznajemy trzymanie danych na dnie szuflady. Administrator danych osobowych. Administratorem danych osobowych jest nasza organizacja, a w imieniu organizacji kierownik jednostki, czyli jej zarząd. Nie wszystkie organizacje mają obowiązek powołania inspektora danych osobowych, raczej dotyczy to dużych podmiotów. W każdym razie warto wskazać w zespole choćby osobę, która będzie zajmowała się tematem.
Najczęściej będzie to ktoś z zarządu, bowiem najczęściej takie osoby mają największą wiedzę o tym, jakie procesy zachodzą w organizacji. Od czego zacząć? Jeśli już wiemy, czym są dane osobowe i czym jest ich przetwarzanie, jeśli wiemy, że jako organizacja pozarządowa jesteśmy administratorem danych osobowych i jak najbardziej przetwarzamy dane osobowe, to od czego mamy zacząć? Sytuacje mogą być dwie. Albo dopiero zakładamy organizację, albo jesteśmy organizacją już działającą. Wyjdźmy z perspektywy organizacji działającej, bo ta perspektywa ma też zastosowanie dla organizacji, która dopiero co się założyła. W tym drugim przypadku może być trudniej wyobrazić sobie, jakie dane będziemy zbierać, ale na pewno łatwiej będzie temat zacząć, bo nie będziemy obciążeni niedociągnięciami z przeszłości. Pierwszą czynnością, którą sugerujemy wykonać, jest spisanie wszystkich czynności, w ramach których zbieramy dane osobowe. Może to mieć taką postać, jak wskazana w przykładzie. Dane mogą być zbierane przy okazji korespondencji, organizacji różnych wydarzeń, udzielania wsparcia przez organizacje, telefonów, współpracy z wolontariuszami. Pamiętajmy tu, że nawet imię i nazwisko stanowi dane osobowe. Drugą czynnością może być wypisanie wszystkich kanałów i narzędzi, którymi spływają do nas dane. Mowa tu też, a nawet przede wszystkim o narzędziach elektronicznych. Poczta tradycyjna, e-maile, Messenger, WhatsApp, S M S-y. Tych kanałów jest pewnie dużo. Kolejną czynnością może być ustalenie, do jakich osób z naszej organizacji dane spływają. Do członków zarządu, pozostałych członków, wolontariuszy, pracowników. Kolejna czynność to ustalenie, gdzie te dane trzymamy. Jeśli chodzi o dane w postaci papierowej, w jakich szafach, szufladach, pod jakimi adresami. Jeśli chodzi o dane cyfrowe, to na jakich i czyich sprzętach, telefonach, komputerach, dyskach, pendrive'ach. Zwróćmy uwagę, że coraz częściej dane cyfrowe trzymamy nie tylko na dysku komputera, ale też w różnego rodzaju chmurach, czyli nie naszych prywatnych dyskach, a dyskach wirtualnych, czyli przestrzeniach do magazynowania danych oferowanych przez firmy zewnętrzne, takie jak na przykład Google. Bardzo wyraźnym przykładem jest tu też przechowywanie e-maili organizacji. Trzymane są one na serwerach konkretnego dostawcy lub kilku dostawców. Wreszcie zastanówmy się, komu te dane przekazujemy. Osobie prowadzącej księgi rachunkowe? A może podmiotowi, który przekazuje nam dotacje? Oraz jak długo dane trzymamy. Jak widać, do wykonania takiej pracy nie potrzeba nawet wiedzy prawnej. Trzeba tylko poświęcić czas, żeby wszystkie te informacje spokojnie spisać.
Co dalej? Klauzula informacyjna. Podstawa przetwarzania danych. Jeśli spiszemy odpowiedzi na wszystkie powyższe pytania, stworzy nam się w miarę czytelny obraz całej sytuacji. To już naprawdę sporo. Aby działać zgodnie z prawem, musimy pamiętać, że każdą osobę, której dane przetwarzamy, musimy o tym poinformować. Chodzi o wskazanie osobie, której dane przetwarzamy, między innymi informacji o tym, jakie dane zbieramy, komu je przekazujemy i jak długo je trzymamy. Czyli wszystkich tych informacji, które zebraliśmy odpowiadając sobie na wcześniejsze pytania. Bardzo ważnym elementem obowiązku informacyjnego jest wskazanie, na jakiej w ogóle podstawie dane przetwarzamy. Może to być zgoda osoby, choć częściej będą to inne podstawy, na przykład prawnie uzasadniony interes, którym jest konieczność zebrania danych osobowych celem ich późniejszego sprawozdania przed podmiotem przekazującym dotację. Musimy pamiętać, że każde przetwarzanie danych osobowych musi się odbyć na jakiejś podstawie i osoba, której dane są przetwarzane, powinna być o tym poinformowana. Często będą to pewne szablony. Obowiązek informacyjny dla wolontariuszy, dla darczyńców, dla osób piszących do nas e-maile, dla pracowników czy subskrybentów newslettera. Obowiązki te będą podobne. Różnić się może podstawa przetwarzania i okres, na który dane zbieramy. Pamiętajmy przy tym o szczególnej podstawie prawnej przy zbieraniu danych wrażliwych. Do danych takich należą dane ujawniające pochodzenie rasowe lub etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne lub światopoglądowe, przynależność do związków zawodowych, dane genetyczne, biometryczne wykorzystywanie w celu jednoznacznego zidentyfikowania osoby fizycznej oraz dane dotyczące zdrowia, seksualności lub orientacji seksualnej. W ramach obowiązku informacyjnego musimy też wskazać, komu będziemy przekazywać dane. Mogą to być osoby wewnątrz organizacji, tacy jak nasi członkowie czy wolontariusze, lub podmioty spoza organizacji. Najczęściej będzie to nasze biuro rachunkowe, hostingodawca czy podmiot przekazujący dotacje. Musimy pamiętać, że z podmiotami tymi powinniśmy mieć podpisane umowy dotyczące przetwarzania, a osobom z organizacji możemy nadawać określone upoważnienia do przetwarzania. Pamiętajmy o stosowaniu zasady minimalizacji danych, czyli maksymalnego ograniczania kręgu osób i podmiotów, które mają dostęp do danych, czy ograniczania czasu przetwarzania. Musimy się tu kierować racjonalnością i przepisami, które mogą nam narzucać określony okres minimalnego przetwarzania danych, na przykład danych osób zatrudnionych. Co może być dla nas najtrudniejsze? Najtrudniejsza sytuacja może dotyczyć danych cyfrowych, szczególnie kiedy do ich przetwarzania wykorzystujemy sprzęt prywatny, a do wymiany korespondencji adresy e-mail założone w ramach kont indywidualnych.
Pamiętajmy, że wszystkie dane to zasób organizacji. Łatwo wyobrazić sobie sytuację, że zmienia się zarząd. Stary zarząd ustępuje, ale osoby nadal w ramach swoich prywatnych komputerów i prywatnych adresów e-mail zgromadzone mają dane osobowe związane z organizacją. To nie jest właściwa sytuacja. Oczywiście, organizacje mają ograniczone zasoby, ale powinniśmy przynajmniej zadbać o stworzenie kont e-mail dla organizacji w ramach pakietu dla osób prawnych. Podsumowanie. Nie zaczynajmy od końca, czyli od szablonów dokumentów. Zacznijmy od odpowiedzi na wskazane pytania, a dopiero później przygotujmy odpowiednie formalności. Taki proces pozwoli nam też lepiej zrozumieć wszystkie czynności, które wykonujemy w ramach organizacji, a nawet część z tych czynności usprawnić. Jest wiele szablonów i poradników dostępnych w internecie. Warto z nich skorzystać, porównać sobie różne rozwiązania. Pamiętajmy, że dane osobowe to nic strasznego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych odcinków z serii.